Pa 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 ra pa pa pam pa ra.
Czy udało Ci się przeżyć coś, co niczym powiew wiatru ocuciło Cię z codziennej gonitwy? Czy udało Ci się wtedy choćby na chwilę zatrzymać i usłyszeć prawdziwego siebie? Dostrzec to, na czym naprawdę Ci zależy? To, o czym marzysz? Paulo Coelho powiedział, że każdy ma prawo marzyć inaczej. Przedstawiam dziś niezwykłą nieruchomość, brzmiącą śpiewem ptaków i pachnącą lasem. Zapraszam do obejrzenia dwóch działek położonych obok siebie we wsi Surowa. Jedna o powierzchni 5008 m2, druga przeszło 9000. Działki oddalone są o około 6 km od pobliskich Żar, o 16 km od Nowogrodu Bobrzańskiego oraz o 19 km od Lubska. Są oddalone o 30 km od granicy polsko-niemieckiej. Ziemia położona jest w cichej i spokojnej okolicy, w ustronnej części niewielkiej wsi, w otoczeniu dębów, małego strumienia i dzikich łąk. W niedalekiej odległości znajduje się stadnina koni oraz domy jednorodzinne. Czy można chcieć czegoś więcej? Można! Teren ma wydane warunki zabudowy i posiada skrzynkę elektryczną. Klient kupujący w ramach ceny nieruchomości otrzyma również projekt domu jednorodzinnego uzgodniony dla tej lokalizacji. Po marzenia można sięgać nieśmiało. Można do nich spokojnie zmierzać, można biec, by je dogonić. Konno po marzenia gonić można. Wszystko można. Wystarczy wyrwać się z codziennej rutyny w dziewicze zakątki Surowej i pozwolić sobie doświadczyć życia, piękna natury i hipnotyzującej mocy tutejszego krajobrazu. Poczuj, że naprawdę żyjesz pełnią życia. Miej odwagę, by spełniać swoje marzenia. Odważ się. Zapraszam na bezpłatną i niezobowiązującą prezentację nieruchomości. Wynagrodzenie biura pokrywa klient sprzedający. Zapraszam do współpracy agentów pozostałych biur.
Pa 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 ra pa pam pam pa ra.